Zawodników. Karl Geiger, zwycięzca obydwu konkursów w Predazzo. Jak mówiłem, wtedy pierwsza czwórka była identyczna. Wieje pod narty. Niemiec teraz musiałby skoczyć 101 metrów, aby wyprzedzić swojego kolegę z reprezentacji. Czy tyle skoczył? Leyhe i Geiger. Wczoraj Geiger piąty w kwalifikacjach, a czwarty Stefan Leyhe. Dokładnie 100 metrów. A więc mamy pierwszą setkę w tej pierwszej serii. Karl Geiger jednak będzie miał 3,8 punktu odjęte za wiatr pod narty. Noty bardzo wysokie, 19, 19,5 punktu. Na tej skoczni noty ważą bardzo wiele. Każdy metr jest bardzo cenny, bo wszystko jest jakby trochę ścieśnione, w mniejszej skali po prostu. A Karl Geiger po tym skoku będzie na pierwszym miejscu, a więc Geiger przed Leyhe. Dwaj Niemcy.
No, można powiedzieć więc, że jest sprawiedliwie. Ci, którzy skoczyli najdalej, zajmują aktualnie dwa pierwsze miejsca w klasie.